No co robisz?
Wąchni se gazu. Się nawąchaj gazu.
Nie. Gdzie idziesz?
Drewinko się jara.
Tylko mi nie podpal tych mikrofonów.
A taki dymek słychać, dajcie znać w komentarzach. To jest moja siostra.
To jest moja siostra. I będziemy dzisiaj
I będziemy dzisiaj
nagrywać, Ona nie lubi A S
nagrywać razem. Ona nie lubi A S M R-ów. I właśnie powiedziałam ci, ostrzegałam cię, że jak tak powiesz, to powiem, że jesteś zakłamana.
Nie lubisz A S M R i nie rozumiesz.
Co ma nie rozumiesz?
Nie rozumiesz i nie lubisz.
Ja lubię takie.
Widzisz? Nie podoba ci się to. Jakby ci się podobało A S M R, to byś to
Najgorzej jak patrzę na to. Najgłupiej to wygląda, Boże śmieszne.
Przecież to jest...
Boże, to jest takie głupie, że nie wytrzymam.
Dlaczego ci się to nie podoba?
Nie wiem, bo...
To ma bardzo ładny dźwięk.
No, ma ładny dźwięk, ale robisz tak.
Jakbyś słyszała dźwięk tego, wiesz dlaczego ludzie tak robią?
Dlaczego?
Bo słuchają, jak to robią.
Ale wiesz, jakie są dobre A S M R-y?
Jakie?
Relaksujące!
To co cię relaksuje?
Gotowanie.
Jakie gotowanie?
Bardzo lubię. Słuchajcie wszyscy. Taka jest prawda. Ja, ja wam powiem, bo ona łże, że najlepsze A S M R-y to są takie, że ktoś coś gotuje i nożem stuka i obiera marchewę i ogólnie gotuje, miesza w garnku, wrzątek się gotuje.
No mów.
Makaron wpada.
Co?
Makaron wpada do wody.
A wy jak sądzicie?
Napiszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie dać suba i lajka.
Czyli ty lubisz, jak się gotuje?
Ja lubię takie, że się gotuje, bo patrzę też na to i się
I że ludzie to naturalnie robią, a nie jakieś takie...
Tak, tak.
A lubisz roleplaye? Nie, nie lubisz.
Lubię sama, jak robię.
A pamiętasz jakiś A S M R, co ci się podobał?
Lub, lubię, jak sama robię i opowiadam o ślimakach.
Co?
Na przykład, że idzie ślimak. Idzie ślimak nocą ciemną po leśnej dróżce. I nic nie widzi. Idzie powoli i nic nie widzi i nie wie, gdzie idzie. I tylko żura słyszy o piasek żura i słyszy odgłosy, wydaje takie dźwięki. Odbijają się od drzew i docierają do innych Ślimaków. I te ślimaki wystawiają te czułki. I to nie są, to są równocześnie i oczy, i uszy. I one widzą te promienie i te dźwięki. I tak się roz, pod, na podczerwień widzą. I różne odcienie tęczy. I jak się spotykają, to widzą tymi masterczułkami, widzą też aurę tych ślimaków. I się spotykają w nocy.
Mów do tego też.
I się spotykają.
Nie, mów do tego też.
I się spotykają w nocy i patrzą nawzajem na swoje aury. Niektóre lepiej widzą, bo się dłużej w tym szkoliły i sobie przepowiadają przyszłość.
Fajne. To jest prawda.
Tak, to jest prawda. A co ma, co, co to jest w ogóle za scenografia, przepraszam. Poprawia słowa w słowniku, dopisuje własne te, własne te interpretacje.
Nie, to jest naprawdę naukowiec, historyk, to jest przy pracy prawdziwy.
Teraz piszę właśnie. A więc to tak wygląda praca historyka. Dobra, żółty trochę. Jezu, ogórek w folii, Boże święty. Ale to kloszardzi będą gotować.
Co?
Kloszardzi tu gotują. Ogórka z folii. Może utniesz kawałek zaraz folii, będziesz żarła.
Ona ci robi lemoniadę.
No to ja z plastikiem dziękuję uprzejmie. Bardzo to jest nieestetyczne.
No właśnie. I mi się to podoba, dlatego.
Że jest, nie, że jest nieestetyczne.
Tak.
Czeka mnie.
Zastanawiam się, czy włożysz mi palec do nosa. Nie odważyłaś się.
Bo się brzydzę.
Co?
Bo się brzydzę, bo jesteś obrzydliwa.
Such as near his temple.
Wcale nie jesteś obrzydliwa.
Dobra, następne.
Wcale nie jesteś obrzydliwa. Bardzo cię kocham. Jesteś moją wspaniałą siostrą. Że to jest takie bez sensu, co ona robi w ogóle.
Um,
To jest wosk pewnie, nie?
no to jest zapachowe.
No to jest bardzo dobre do słuchania zapachów.
E, cztery dziewczyny robią.
Są bardzo dobre.
E,
Facilities.
Jezu, <laughs> tutaj też kroi ogórka do wody.
Już przynajmniej nie w folii, ale widać, że był w folii.
No, po prostu wieża z ogórka. Chodź, Kiciusiu, rób coś ciekawego, bo to są bzdury. Ej, a ty się wystraszysz. No teraz będzie do dzbana wrzucać ogórki. Wspaniale.
Zaraz ci podam. Tak, także tu jest recepcja, nie?
Nie chcę tego pleśni.
Ona tu jest na recepcji w spa.
So, would you like to pre-book your Queen Tina for a specific time?
Tutaj, tutaj jest twarz. Ci robi. Tutaj ci robi pewnie masaż ciała. Ale, ale.
Patrzy, patrzy w oczy, masaż ciała robi i patrzy w oczy.
Tu mam, nie wiem czego masaż. Najważniejsze jest ta.
So,
To jest yy, foot spa.
I have a foot spa here. I'm just going to pop in some of the foot soak and then I'll get you to pop your feet in. All right. This is mango and citrus. It smells absolutely gorgeous.
Oglądaj.
Ja się jej boję po prostu bardzo.
Wiesz, to jest moja jedna z moich ulubionych.
Pop that on.
No przecież ona ci grozi wzrokiem.
Jest fajna.
Jeszcze ugryzie cię w stopę. No patrz, co ona robi, jak się cieszy. Zwariowała. No przecież...
And if you'd just like to pop your feet in and let them soak.
No ma szalone oczy. Teraz jest czas na ucieczkę, bo się odwróciła. Piłuje pięty.
Paznokcie u nóg.
Mm, brilliant. Okay. If you wouldn't mind popping that back in the water.
Teraz...
And the same the other side.
Teraz wstawię kąpiel do stóp. A teraz wypiłuję pięty. Mango. To jest balsam mango.
How are things with you? It's good.
Jak to czuć? Dobrze. Gorąco w stópki.
Yes, that's right.
That's right.
It's very good here. Yeah, that's right.
Słuchałabyś?
Jestem przerażona naprawdę. To jest straszne. Ona jest, ona jest taka straszna, że po prostu horror by można, ona by mogła występować w horrorze.
To jest moja plejka. Nie bądź taka.
No ale jest straszna.
Jest super.
Robi tak.
Uwielbiam ją. Jest kochana.
Kocham tę, kocham tę pracę. Teraz Petrę, balsam mango.
Jest bardzo miła. Chciałabym, żeby ktoś był taki zaangażowany, jak przyjdę na stopy.
Dobra, dobrze.
Nigdy nie byłam na stopach.
Dobra, Malwina. To dalej, da, dawaj tu balsam mango i będę mówić, że kocham moją pracę, jak ci piłuję pazury u stóp i robić.
Ona nie powiedziała, że kocha moją pracę.
Powiedziała, że długo pracuje i że kocha swoją pracę.
Okej, zapomniałam. Do tego nie zauważyłam.
I robiła szalone.
No to to wszystko zmienia. Teraz już jej stwierdzam, że jest szalona.
I robiła szalone oczy.
The other day. It has not yet been played or peeped or anything.
To jest bardzo, mnie to nie interesuje.
I'm checking for leaks by sucking it a little bit. You hear that little pop? It's good enough for me today.
I po to, żeby było to drewno lizane, to całe jest oglądane tak.
Być może.
My objective here is to lower the crow. I'm taking a tiny bit of cane out of the middle part of the reed, provided there's enough.
Myślisz, myślę, że zaspokajasz jakichś fetyszystów właśnie. Drugie.
No nie. Bardzo.
Dalej, dalej.
Alarm, alarm, U F O, U F O.
Martyna.
Popsuje.
To get off his medications with the help of nutrition response testing and his physician.
Uwaga.
One for diabetes, one for high blood pressure, two for high blood pressure, and one for thyroid.
To jest jakie leki bierze.
Okay, so we're gonna do nutrition response testing. This is what it looks like.
Mam rękę Hitlera.
Okay, good. Pinky thumb tip to tip. Great. Body scan.
Sprawdza, co jest nie tak z nim.
Teeth, teeth,
I ma tak rękę.
tonsils,
O, widzisz, ma tonsils. To ręka mu się ugięła.
thyroid, thymus, lungs, heart,
Serce. Reszta jest w porządku.
spleen, stomach, liver, gallbladder, pancreas, testes,
To jest body scan. Skanuję mu.
small intestine, prostate, bladder, kidney, adrenal, kidney, adrenal.
No to mówię, że U F O, bo on antenkę wystawił do kosmosu. O, i on zbiera informacje z kosmosu i reaguje.
Okay. You go into priority mode. What do you have here going on?
Priority mode.
Okay, that and not that. So we found that the heart is Leo's priority today. Tonsils actually are strong. Okay. I'm gonna see what is it that the heart needs.
Mam dobre samopoczucie, bo lekarka mi
To są te... Y, jak to się nazywa?
One, two, three, four.
bańki.
Okay, we already know it's one of the chemicals. Parotid is something that
To, co jest kropelka w wodzie.
A, homeopatia.
Homeopatia. Wydaje mi się, że to ona ma taką...
sto tysięcy, ale ona mu to położyła na brzuchu, żeby coś tam zobaczyć.
Żeby ile potrzebuje i się zatrzyma na tej ilości, co potrzebuje danego, danej substancji.
Co to znaczy, że się zatrzyma?
Że machnie ręką, organizm zareaguje.
Okej.
helps with chemicals.
Jak mu wsadzi tam, widzisz?
Three. That's happy, very happy heart.
Jak to dostanie?
And very happy heart.
Czyli to chce.
Um, this also
Ma wesołe.
Poczekaj.
helps with some chemicals. Let's see if you still want that. Two, three, no. Okay. So we're gonna take that off. Okay.
Był taki ten.
And the tonsils are very happy. Great.
Czyli te chemikalia mu pasują.
One, two.
A ty coś się podejrzanie dobrze na tym znasz.
Okay.
No bo to oglądałam wiele razy.
Ale to jest jakieś związane z ten...
And
Z trzecią Rzeszą.
Nie mam pojęcia, co to jest tak naprawdę, ale wiem, o co im chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Podejrzewam, że to jest homeopatia.
one thing plus. You don't need a whole lot.
No bo on ten...
Bo w homeopatii jest tyle tych różnych substancji, takie mają.
And we're gonna see if the banana works for you.
Sprawdza, czy banan. Widzisz?
No bananas for you yet.
Sprawdzała, czy to działa.
Czy działa banan?
Czy, no jakby reakcja była, że banan to by to wszystko było nieprawda, a że on na banana nie chce, to znaczy, że to działa.
No to tak.
Organizm poprawnie zareagował.
Znowu mi jest głupio, że się nabijałam z tego, bo jednak okazuje się, że to prawda.
Sprawdza, to był taki trik, żeby zobaczyć, czy ten...
No dobrze. No to teraz mi
To był taki żart jej.
Today to get help to get off his meds.
To teraz mi głupio, bo się okazało, że to jednak działa, bo na banana zrobił, a na inny nie robił, bo się
Przestań z tym, bo, mam, bo nie będę mogła tego wrzucić.
Dobrze, bo się powstrzymuje właśnie od, od nazizmu się powstrzymuje.
Great.
Będę musiała to powycinać.
A jak dostaje
No na serio będę musiała to powycinać.
powycinasz. Ja chcę, żeby ona ale ja chcę, żeby ona zdjęła.
Mam, mam dla ciebie coś, mam coś dla ciebie, ale posłuchaj, mam coś dla ciebie.
Ale ja dobrze, Okej, ale ja mam klątwę i chciałabym, żeby ona zdjęła tę klątwę.
Ale mam coś dla ciebie.
Zobacz. Widzisz? Zdejmuję.
Obiecuję ci, że warto.
Dobra, co ona ma tam? A nie, to ręka. Dobra, już zdjęła klątwę. No i dobrze, mam załatwione to. Temat mam, mogę odhaczyć. No ciekawe, co tak wiesz, co mi się będzie podobało.
Chyba to to.
Hey y'all, it's me, Doctor Phil.
What am I doing?
I get a little, I get a little kickback on this mic, so I'm gonna put a little t-shirt over it.
Wiesz, kto to jest doktor Phil?
Okay. Hey y'all, it's, it's me, Doctor Phil, and I thought I'd give some uh, advice from the ranch. I came all the way down from the ranch, and um, I just wanted to say, shut the hell up, bitch. Shut the hell up, bitch. Shut the hell up. Shut the hell up, bitch. Shut the hell up, bitch.
What's the other one?
You're ugly. You are disgusting. I'm gonna.
You're ugly. You're disgusting. I'm gonna kill you. Give me two hundred dollars. <laughs> One of my favorite triggers, which is having somebody do your makeup. So I'm gonna go ahead and put this, this Doctor Phil mustache on you if you don't mind. So let's go ahead and get into that. To do this look today, I have used the following products. You already got going on.
Pomachaj na pożegnanie.
You're a little Doctor Phil in training. You got that, that peach fuzz. Yeah, that's nice and long and Thick. Damn. I don't really need to do any work. Alright, I'm gonna take the end of this and just make some brush hair strokes. Don't shut the hell up, bitch. I said don't talk. I'm I'm working. I'm gonna, I'm gonna brush through your, your beard hairs when we're done. Damn, them bitches are thick. Okay, now I'm gonna draw on some of them hairs. Only the ones you're missing though, 'cause you are one hairy mother.